Najpierw się leją, później się całują, a później razem idą do łóżka.
Ja za karę cię lubię.
I to mi bardzo młody kręci, mi to bardzo się podoba.
Ja karę ci ciecie. A ty jemu dupa boli.
Tak jak...
Jemu dupa boli.
A od czego mnie dupa boli?
Dupa boli? Bo mi pupa nie boli. Nie, ja nie jestem pijana jak ty, pijaki.
A czy Gosiu,
Nie. Rafał kazał pić bezalkoholowe piwo.
Gosiu się zapytam.
I tak kurwa pije bezalkoholowe.
Gosiu, mam do ciebie pytanie bardzo
Nie ma nic.
Ale ci nie odpowiem.
poważne.
Co?
Słuchaj, Gosiu.
Co? Co guziku?
I ja już mówię.
Guziku. A ty masz si? Kraju? Czumaj chuju.
Nie mów tak do moich gościa.
Nic nie, kurwa.
A gdzie ty idziesz?
Gosiu, nie mów tak.
Na zielony. Gdzie pan idzie?
Nigdzie nie idę, bo mi zimno się zrobiło.
To do sklepu?
No tak, trzeba mnie za to.
25.
No.
Zimo?
Zimno dla mnie właśnie o to chodzi. Muszę nałożyć, bo mi zimno jest.
Jak się, panie Rafałku, ale mam pytanie do pana.
Zimo?
No, a co, ciepło?
Te małżeństwo na przykład.
Co?
Nie było zaręczyn, nie wiem, czy mają ślubne obrączki. I wiadomo, jak się małżeństwo jest, że człowiek po prostu
Pokój trzeba myć.
Nie ma zabrączki.
żyje i może się kłócić.
Rafał do Gosi wpłacił 4 złote. Gosiu, tu ja Rafał Rafidynda. Siedzę i udaję, że coś oglądam, a tak naprawdę zerkam na ciebie. I piszę do ciebie i pytam, czy mnie kochasz i chcesz seksować ze mną, skarbie.
To ty?
O,
Codziennie.
po małżeństwie to w końcu wasze małżeństwo tak.
<laughs> I teraz wiem, kogo czy ciebie, czy Rafała.
Najpierw ślub,
Nie, nie, nie.
Nie, ja tego nie wiem.
a później będziecie się lać, kochać się, jeszcze raz się kochać,
Ja nic nie wiem. A może
Mnie nie.
jeszcze raz się lać.
Rafałka wziąć na wczas.
A bierz kogo chcesz.
Oj, chyba tak.
Masz czterech, masz czterech.
Za męża. No to Rafała.
A to bierz.
No to chuj.
Gosiu wpłacił 4 złote. Gosiu, jestem na dole z paczką. Gosiaczku, czy pójdziesz ze mną do żagla? Mam dla ciebie piękną sukienkę.
O.
Zabiorę cię do fryzjera.
Gdzie do chuja?
Głośniczek cię kocha.
Ja zbladłam.
To idź, no idź.
Ty chyba ty idziesz do salonu.
Miły głośniku, a zapomniałaś o Januszu Nowaku?
Ja pierdolę iść. Nie idę. Ja nigdzie nie idę. To żadna żagla, to ty idzie do burdelu.
Powiedz jak skarbie.
A idź.
O, ruchu, ruchu, spierdalaj.
Chciałem tylko swoją na starość chciałem po prostu poślubić pewną kobietę, w której się zakochałem.
Pierdalaj. Na drzewo chuju. Może ty idź, cygańsko, kurwo.
Nie bij go!
Jakie mordy ty, guziku jebany.
Nie odzywaj się, brzydko.
Się nie pierdalaj, guma kujbany. Klepołku, brudasie, ty się umyj chuju, patrz tu chuj jebany. Przecież do Rafałka to cię być facetem Cioto, a ty cioto, ty cioto.
Gosiu, proszę moich gości nie obrażać, Gosiu.
Bo mnie wkurwia ten gusiczek jebany.
Prosta zasada jest, żebyś nie obrażała moich gości.
Bo mnie wkurwia, zaraz go przypierdolę, że go on
Nie.
Próbuj, no to spróbuj szczęścia.
to mówi.
Chcesz?
Ciao! Leży
Tu te okulary, kurwa, tam będą leżeć, a ty będziesz tu leżała.
A ja prosiłem was o to.
Ciao!
Ma być cisza i spokój, dobrze?
Nie, nie próbuj, kurwa, szczęścia, ci powiedziałem.
Gosiu. Gosiu.
Nie próbuj, kurwa, szczęścia, bo ty nie wiesz, na kogo trafiłaś.
Gosiu.
A wiesz, że cię kocham?
Ja tak...
O, kurwa.
A, o, to innego jest.